Czy reprezentacja Polski gra lepiej bez Roberta Lewandowskiego? No wiadomo, że Roberta Lewandowskiego należy powoływać, jak jest zdrowy i w dobrej kondycji, ale czy reprezentacja Polski rzeczywiście lepiej wygląda bez Roberta Lewandowskiego, bo były ostatnie dwa mecze, gdzie Robert Lewandowski był kontuzjowany. I jakie są wnioski, jakie są analizy? No bo to był precedens, bo zawsze Robert Lewandowski jest zdrowy. No i właśnie, ważne po prostu, żeby tak dokonać takiej oceny, analizy, jak wyglądały te dwa spotkania. Czy na przykład brak Lewandowskiego oznacza nie, kompletna katastrofa, gdyby Lewy po prostu wystąpił, pokonalibyśmy spokojnie Mołdawię, Lewy jest najważniejszym zawodnikiem, gdyby reprezentacja bez Lewego bardzo dużo traci. No właśnie, dzisiaj zrobimy taką zrównoważoną ocenę, analizę praktycznie przydatności Roberta Lewandowskiego, jeśli chodzi o reprezentację Polski. To jest oczywiste, ale po prostu też skuteczności Roberta Lewandowskiego w reprezentacji. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzyb dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, mamy tutaj mecze reprezentacji Polski, mecze po prostu tutaj z października, więc Polska kontra Wyspy Owcze, zwycięstwo 2-0, Polska kontra Mołdawia, remis 1-1, co nam bardzo skomplikowało sytuację. No i należałoby wyciągnąć wnioski, bo na te mecze październikowe Robert Lewandowski nie został powołany. Oczywista sprawa, kontuzja tutaj kostki, tak, Roberta Lewandowskiego, więc nie miał szans, tak, nie występuje w Barcelonie i też nie występuje tutaj w reprezentacji. Pojawiają się informacje, że Robert Lewandowski ma być gotowy na El Clasico, ale zobaczymy. No i pojawia się takie pytanie, znaczy może tak, no nieprzydatność Roberta Lewandowskiego w reprezentacji, bo to jest oczywista sprawa, no to byłoby śmieszne, tak, gdyby nie powoływać Roberta Lewandowskiego, nawet jakby selekcjoner miał po prostu taki pomysł, ale być może powoływanie Roberta Lewandowskiego na kadrę, ale na przykład, żeby pierwszą połowę nie grał, albo na przykład w danym meczu Robert Lewandowski nie grał, a żebyśmy spróbowali, jeśli chodzi o inną po prostu dwójkę napastników, tak? A być może duet Świderski, tutaj Karol Świderski i Robert Lewandowski, tak? Skoro Świderski jest cały czas skuteczny, ja cały czas po prostu postuluję za tym piłkarzem, bo daje tą jakość, po prostu cały czas udowadnia. Na przykład Arek Milik, ostatnio robiłem taki filmik fatalny, po praktycznie tutaj statystyki Arka Milika, jeśli chodzi o reprezentację Polski. No tragedia, tak? Po prostu jeżeli się popatrzy na skuteczność bramki, asysty i to nie w przeciągu ostatnich spotkań, tylko po prostu w ujęciu ostatnich lat, ale taką szerszą analizę robiłem w osobnym filmie, zapraszam do obejrzenia. Natomiast tak, ja powiem w ten sposób, no wiadomo, że inna sytuacja z Roberta Lewandowskiego w klubie, a inna jest w reprezentacji, tak? Ja bym powiedział w ten sposób, że nawet jest zupełnie inna w Bayernie Monachium, była zupełnie inna sytuacja Roberta Lewandowskiego, a w Barcelonie. Jednak w Bayernie po prostu miał sporo tych zawodników, którzy asystowali, grali na lewego. W przypadku Barcelony to też tak nie wygląda do końca. Dużo zawodników, którzy egoistycznie postępują, chcą zdobyć gola, często marnując sytuację po prostu, tak, czy nawet możliwość podania, a nawet czasami po prostu wchodzą sobie w rachubę, tak, w drogę Typu sytuacja, że w dwójkę na przykład z Gavim idą do piłki na główkę, tak, czy Gavi po prostu ściąga piłkę, która leci na główkę dla Roberta Lewandowskiego. No takiej sytuacji sobie nie przypominam w przypadku Bayernu Monachium. To nie chodzi o jakieś po prostu, że jest Nestor, trzeba mu się po prostu stawiać z pola tak, drogi, tak, no bo to też jest szansa, żeby zdobyć gola, tak, no nie sam Robert Lewandowski ma zdobywać bramkę. Natomiast tak, no jeśli chodzi o reprezentację Polski, wiadomo, że nie ma tylu zawodników, którzy by mogli mu dogrywać te piłki, tak. Ja zawsze żałuję, no ale wiadomo, to też jest inny czas, że na przykład Grosik, chociaż ostatnio Grosik w tym meczu tutaj właśnie z Mołdawią, no miał tam po prostu parę minut dobrych, gdzie dogrywał sporo tych piłek, ale no mi by na przykład marzyła się po prostu taka świetna, kapitalna forma Grosickiego, który dogrywa mu piłki właśnie ze skrzydła do Roberta Lewandowskiego nabiegającego właśnie w pole karne. Natomiast no tak, no pytanie, czy Grosik da radę po prostu pójść pełne 90 minut, czy nie zostanie odłączony po prostu przez zawodników drużyny przeciwnej. Sam Grosik nie zwołuje, ale gdyby takich po prostu zawodników jak Grosik o takiej filozofii gry, którzy właśnie grają na lewego, szukają po prostu jego w polu karnym, no to rzeczywiście Robert Lewandowski miałby więcej praktycznie tych goli w reprezentacji Polski, tak? Pojawia się inne pytanie. Jak Robert Lewandowski na przykład zdobywa bramki, to jakie to są bramki, tak? Typu karny, no do tego niejako oczekujemy od Roberta Lewandowskiego, że zamieni to na gola, tak? No podchodzi na przykład dwóch zawodników, podchodzi jakiś młody zawodnik 20-letni w reprezentacji Polski, tak? A na przykład Robert Lewandowski doświadczony, to od którego oczekujemy po prostu gwarancji, może nie stuprocentowej, ale 90%, że zdobędzie bramkę od Roberta Lewandowskiego, a tego młodego zawodnika, który może po prostu nie wytrzymać presji, który po prostu tak może nie mieć tyle doświadczenia i tak dalej. Natomiast pytanie też jest takie, jakie bramki zdobywa Robert Lewandowski, tak? A więc oczywiste, gdzie jest po prostu sam w polu karnym, czy po prostu tak, bramki, które rzeczywiście wypracował, które rzeczywiście po prostu tutaj, tak, gdzie oczekujemy na przykład, no bo były takie mecze na przykład wrześniowe, tak, jeśli chodzi o reprezentację Polski. I było tam z 4 albo 5 sytuacji, prawie że stuprocentowych, gdzie Robert Lewandowski powinien zdobyć bramkę, powinien przelobować bramkarza, powinien zdobyć, była sytuacja sam na sam. Tak? Tak powiedziałem, gdybyśmy mieli oczekiwania względem zawodnika 20-letniego, byśmy powiedzieli, sparaliżowało go ranga meczu, kibice, presja, występy w reprezentacji. Ale od Roberta Lewandowskiego mamy zdecydowanie większe oczekiwania, tak? Może nawet nie większe oczekiwania, jak to, że ma większe umiejętności, tak? Po prostu od niego oczekujemy. Tak? No to troszeczkę można by powiedzieć w ten sposób, tak? Nie wiem, przychodzi młody pracownik do pracy, jakiś jest kierownik czy szef po prostu i jest doświadczony pracownik, no to szef mówi, żeby ten na przykład doświadczony pracownik wprowadził tego młodego zawodnika, a oprócz tego ten doświadczony zawodnik wykonuje swoją pracę, no troszeczkę no niekorzystne to jest, tak, bo musi wprowadzić tego młodego zawodnika, pracownika i siebie i sam pracuje, ale on ma tyle drygu, doświadczenia, że przy uczeniu tego młodego zawodnika nic mu się, pracownika nic mu się nie stanie, tak?
Nie wpłynie to na jakość jego po prostu pracy. Ja nie mówię, że Robert Lewandowski ma przyuczać podczas meczu, no to jest zupełnie inna sprawa, tak? Ale są większe oczekiwania względem Roberta Lewandowskiego. Także tutaj bym powiedział w ten sposób, no wiadomo, że Robert Lewandowski musi dostawać powołania. Ja bym na przykład przekreślił ten duet Milik i Lewandowski. Słyszałem wielokrotnie, że Kowal był zwolennikiem praktycznie tego duetu. Okej, kiedyś ten duet był fajny, super ekstra, dawał jakość, ale teraz to się nie sprawdza. Milik musi po prostu coraz częściej grzać ławkę po prostu, bo jego przydatność w reprezentacji jest fatalna, to pokazują statystyki. Chyba żeby rzeczywiście miał po prostu jakiś kosmiczny sezon, jeśli chodzi o Juventus, no to jest, no to byłoby grzechem nie postawić na Milika. Natomiast postawić na duet Świderski i Robert Lewandowski, tak? Wiadomo, że Robert pewnie będzie występował od pierwszej minuty, jeżeli będzie zdrowy. Natomiast jeszcze drugiego napastnika mu dać, tak? Czy po prostu na przykład Buksę mu dać, tak? No bo na przykład ten duet Robert Lewandowski-Milik, no to już nie daje rady, tak? To już po prostu się nie sprawdza. Także ja bym tak po prostu to typował, jeśli chodzi tutaj o Roberta Lewandowskiego. Nie, ja nie chciał, ja bym nie był takim zwolennikiem, tak, trzeba po prostu pokazać Lewandowskiemu, żeby grzał ławkę, to go zmotywuje, tak, że nie jest po prostu jakby tutaj zawodnikiem na specjalnych warunkach, że zawsze przyjeżdża, ma to pewne miejsce w kadrze. Nie, nie o to chodzi, tak, no, taka zagrywka trochę psychologiczna, tak. To tak można robić w jakimś klubie, przychodzi młody zawodnik, żeby po prostu, wiecie, jeszcze ciężej pracował, intensywnie na treningach, dawał jakość, to dawać mu, to po prostu trzymać go na ławce, to się nie sprawdzi, tak? Troszeczkę mi to się kojarzy z Barceloną i Torresem, także Iniesta go po prostu, znaczy, przepraszam, Xavi go po prostu trzymał, dawał minutówki od 75 minuty, tak, on wtedy się po prostu wykazywał najlepiej, potem dostawał całe spotkania, jak się źle zaprezentował, to znowu dostawał minutówki, no ale to nie przejdzie w przypadku Roberta Lewandowskiego reprezentacji, tak, no zbyt duże doświadczenie, jakość i tak dalej, to nie zmotywuje go dodatkowo. Wydaje mi się, że to sama sytuacja, że Robert Lewandowski nie mógł wystąpić w tych meczach październikowych, a więc grzał praktycznie, no nie grzał ławkę, tak, bo on grzał po prostu kanapę w domu, bo był kontuzjowany, no to już po prostu go motywuje dodatkowej po prostu pracy, no bo wiadomo, że Robert Lewandowski chce grać, tak, czy w klubie, czy w reprezentacji. Także napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!